trzynastego września, niedziela, rozpoczynamy analizę weekendową. W tym tygodniu indeks WIG dwadzieścia wyrysował w układzie tygodniowym takiego małego pinbara z delikatnym wzrostowym korpusem. To wszystko dzieje się na granicy, dolnej granicy, można powiedzieć, całej takiej strefy konsolidacji, w jakiej znajdujemy się już od trzech miesięcy. No i sam wygląd świecy daje jakieś wskazania na ewentualny, ewentualną próbę obrony, obrony tego dolnego ograniczenia, która została naruszona, ale no tylko i wyłącznie naruszona. W związku z tym można powiedzieć, że cały czas dalej znajdujemy się w konsolidacji, dalej wszystko jest na obecną chwilę aktualne, to co już niejednokrotnie mówiliśmy przez ostatnie tygodnie, czyli jesteśmy w jak konsolidacji, z której nie ma na razie żadnego wybicia. Trend do tej pory jest wzrostowy, który również nie został złamany. No i można się tylko zastanawiać, czy ewentualna próba pójścia do góry zdoła wygenerować większy ruch, czy będzie to tylko podniesienie w ramach ewentualnie, no i to mnie boli najbardziej, w ramach ewentualnie jakiejś takiej, bym powiedział, głowy z ramionami, ponieważ oznaczałoby to, że przed nami jeszcze no, dwa, trzy, może cztery tygodnie takiej, no nazwijmy, męczarni i poruszania się w konsolidacji. Patrząc na wykres dzienny, mamy tutaj w tym dolnym ograniczeniu formację przenikania, silną formację przenikania, która przez dwie kolejne sesje nie została jednak jeszcze potwierdzona. Równocześnie jest to też jak gdyby taki w tej chwili, można powiedzieć, ruch powrotny do wybitej tutaj yy, takiego kanału, w którym można wyrysować na bazie tych yy, notowań yy, w konsolidacji. No tutaj myślę, że jeżeli rynek yy, zechciałby ruszyć i dał radę, by ruszyć do góry, no to moglibyśmy się spodziewać ruchu w okolice tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Natomiast czy tak się stanie? No mamy jakąś podstawę, tak? Mamy dolne ograniczenie, mamy formację. Oczywiście jeżeli ona zostanie wyłamana, no to w tym momencie będziemy mieli zejście prawie, że no można powiedzieć, no nie, niepewne, ale no bardzo prawdopodobne w okolice tysiąc sześćset sześćdziesiąt, tysiąc sześćset pięćdziesiąt i tym samym utworzy nam się jakiś impuls spadkowy. Ale na tę chwilę, tak jak powiedziałem, dolne ograniczenie, obrona w postaci formacji przenikania, czekamy, potwierdzenie bądź zanegowanie. Jeśli chodzi o indeks szerokiego rynku, tutaj sytuacja wygląda podobnie. Widzimy na strefie, obrona tej strefy, obrona tej, tej, tej jak gdyby tych minimów przed tą konsolidacją.
przed właściwie tym takim delikatnym wzrostem, a więc tutaj jest wyraźny pin bar, są też obroty. No, rynek tak przygotowywuje, jakby chciał ruszyć do góry i patrząc na sam indeks W I G, ten szerokiego rynku, który jest silniejszy, no tu powiedzmy sobie szczerze, że no w przypadku dołożenia starań ze strony, ze strony popytu, no wykres pokazuje, jakby chciał iść w kierunku pięćdziesięciu sześciu tysięcy punktów. To równocześnie no, w jakiś sposób powinno chyba się przełożyć na, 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 na taki no, lepszy też wzrost na indeksie W I G dwadzieścia. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to tutaj widzimy idealnie wybita linia, która idealnie pokrywała się z, tą, z tym zakresem tej konsolidacji, tak, czyli tu mieliśmy i na obecną chwilę mamy też silną formację przenikania, niemalże prawie objęcia hossy i no właśnie, brak potwierdzenia. Widzimy, jak konieczny jest tutaj brak, jaki konieczne jest tutaj potwierdzenie, ponieważ bez tego potwierdzenia nie mamy nic innego, jak tylko ruch powrotny do tej wybitej linii trendu, tej całej tutaj lekko wzrostowej konsolidacji. No i to również jest elementem, który, który pokazuje, no, że trzeba po prostu tutaj tym bardziej zaczekać na potwierdzenie bądź zanegowanie. Na zanegowanie tego oznaczałoby już autentyczne wybicie z tej konsolidacji, co najmniej wybicie tego ostatniego potwierdzonego dołka, a to wprowadzałoby możliwość uruchomienia myślenia na temat zmiany całej tutaj, całego tego trendu, tendencji wzrostowej, jaką, z jaką mamy do czynienia od dołka z marca. Kolejny indeks to M W I G. Na M W I G-u znowu podobna sytuacja. Jak widzimy, no obrona tutaj jakiegoś poziomu, tak, tutaj znowu tworzy nam się pin bar, no jest cały czas męcząca konsolidacja, no co tu się powtarzać, po prostu nie mamy żadnych właściwie no, takich zdecydowanych wskazań co do przyszłości. Jedyne, o czym musimy pamiętać, to mamy utrzymany cały czas trend wzrostowy, w związku z tym, no mimo wszystko powinniśmy patrzeć tutaj w kierunku, w kierunku ewentualnie nowych szczytów. Jeśli chodzi tutaj o zakres w wymiarze dziennym, no to mamy tutaj zejście do mniej więcej do tego dołka, który, który tutaj miał miejsce pod koniec lipca, utworzenie silnej formacji przenikania, no i czekamy na potwierdzenie. No zdaje się, Bardzo istotny jest ten moment, ponieważ jak widzimy, to są dwa dołki na tym samym, więc zanegowanie, przypuszczam, zanegowanie ewentualnie tej formacji przenikania, no najprawdopodobniej zaowocuje jakimś kolejnym mocniejszym ruchem i wtedy byśmy się powinni spodziewać co najmniej zejścia do okolic trzy tysiące trzysta. Natomiast jeżeli uda się potwierdzić, no to znowu patrząc od tej strony nie mamy wybitego dołka, czyli trzeba patrzeć na nowe szczyty i ruch, ruch w górę wybijający tutaj te poziomy trzy tysiące osiemset. Jeśli chodzi o indeksy zachodnie, na DAX-ie po złej świecy w ubiegłym tygodniu, w tym tygodniu biała świeca, ale wszystko, jak widzimy, to wszystko się dzieje w ramach, no nie ma ani potwierdzenia, ani zanegowania, czyli z jednej strony jest ta kontynuacja trendu spadkowego, a wzrostowego, ale z drugiej strony trzeba sobie powiedzieć wyraźnie, tu mieliśmy silną formację pinbara potwierdzonego dużym czarną, czarną świecą spadkową. Tutaj mamy znowu świecę z czarnym korpusem, z cieniem, który wyszedł na nowe szczyty i z cieniem no, mimo wszystko większym niż ten korpus. A do tej pory ruch, który mamy tutaj wzrostowy, no nawet nie wybił jeszcze tego cienia pinbara sprzed kilku tygodni. Także no jest tutaj taka męczarnia, męczarna, męczarnia ze wspinaczką. Przy zachowaniu trendu wzrostowego oczywiście jak najbardziej no, musimy dostrzegać możliwość pójścia na nowe szczyty, tak, bo tutaj się w tej kwestii nic nie zmieniło, natomiast sam fakt, że w okolicach tej strefy no, mamy taki potężny problem z, z jej przebiciem, no, daje to ryzyko, że w którymś momencie popyt się, że tak powiem, podda i rynek wtedy odpadnie. Patrząc na wykres dzienny, wydaje się, że to powinniśmy co najmniej dojść tutaj do okolic trzynaście tysięcy pięćset, czyli, czyli zrobić jakiś kolejny szczyt w ewentualnej formacji klina, ale równie dobrze możemy budować tutaj znacznie większego i dłuższego klina, czyli po pójście tutaj do poziomu, który w tej chwili byłby już minimalnie wyższy aniżeli szczyt tutaj z przełomu z drugiej, no z końcówki lutego, czyli przed tym spadkiem covidowym. No, jak widzimy, cały czas zachowana tendencja wzrostowa. W dłuższym układzie oczywiście również znajdujemy się w trendzie wzrostowym. Tutaj po dołku mamy wyjście na nowy szczyt. Teraz mamy znowu wyższy dołek. Cały czas idziemy. To idzie mozolnie, ale no, może przyjść w końcu jakiś wystrzał i, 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 i zrealizować te wzrosty. A sam tylko fakt tego, że rynek no, tak ciężko działa, no nie może być jakby takim no, wyznacznikiem tego, że coś tu się zmienia na pewno i, i, i będziemy wchodzić w trend spadkowy. Ciekawostka jeszcze taka jedna, jaka tutaj się rzuca na wykresie dziennym, no to widzimy, że tutaj mamy mniej więcej oczywiście, bo to wiemy, że tak mamy po zejściu wybijającym ostatni potwierdzony dołek. Mamy w tej chwili po trójce dojście do, do strefy na koronę, czyli widzimy, że jeżeli wytworzyłby się nam tutaj ruch spadkowy na początku tygodnia, który wybiłby, zasłonił i wybiłby minimum świecy tej wzrostowej, czyli w tym momencie jest to poziom około dwanaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy punkty, no to wówczas najprawdopodobniej musimy się spodziewać co najmniej zejścia tutaj do poziomu dwanaście tysięcy czterysta, tak? No, no będziemy mieli wyraźnie układ na koronę i po trójce wzrostowej no, należałoby oczekiwać jakiegoś dalszego, dalszego spadku. Także tutaj bardzo newralgiczny, no bardzo ważny poziom i, i, i w tym samym, tym samym można powiedzieć jedno, nie ma sygnałów, żeby, nazwijmy to w cudzysłowie, w tych nieco dłuższych przedziałach czasowych grać na te, na, na, na spadki, ale gra na wzrosty, kupno akcji, no, jest obarczone w tym momencie wielkim ryzykiem i powiedzmy sobie szczerze, no, jeżeli ktoś ma akcję, to oczywiście dalej e, trzyma, nazwijmy to, i, i czeka na jakiś ewentualny sygnał faktyczny sprzedaży, natomiast kupowanie teraz no, jest, jest moim zdaniem obarczone wielkim ryzykiem. No i, i na koniec y, indeks S and P, który najpierw utworzył nam tutaj zasłonę ciemnej chmury. Co prawda taką świecą widać wielkiego niezdecydowania, ponieważ dwie duże, dwa duże cienie po obydwu stronach czarnego korpusu. W tej chwili można powiedzieć, w jakiś sposób ta formacja delikatnie została potwierdzona, ponieważ minimum tego cienia tej świecy czarnej, czyli poziom trzy tysiące trzysta czterdzieści dziewięć, został tutaj wybity zarówno w cenach zamknięcia, jak i w cenach minimalnych. Ale już tutaj na wykresie tygodniowym widzimy wyraźnie, że jest to też dojście do mniej więcej zakresu tej poprzedniej korekty, czyli do overbalansu. I teraz na korzyść niedźwiedzi mamy formację, która jest w jakiś sposób, no powiedzmy delikatnie potwierdzona, ale można to jeszcze ująć, że no jest ta formacja i potwierdzenie wisi w powietrzu. Drugim elementem, który przemawia na korzyść niedźwiedzi, jest to, że wyraźnie zawędrowaliśmy poniżej tego szczytu lutego, czyli mamy wybicie i mamy cofnięcie pod ten szczyt. Teraz większy górny cień tego ostatniego tygodnia sugeruje próbę ponownego wyjścia, nieudaną próbę ponownego wyjścia i zejście w dół. Spójrzmy zatem, jak to wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym mamy, tak jak tutaj mówiliśmy, zejście do tych zakresów overbalance. No i teraz czekamy. No jeżeli rynek ma rosnąć, no to powinien tutaj po utworzeniu ala takiego podwójnego dołka wyjść i pobić tutaj, wybić poziom trzy tysiące czterysta dwadzieścia pięć. Jeżeli ten ruch będzie kontynuowany, no to, to zaczyna się robić ciekawie, zaczyna się wtedy robić ciekawie. Czyli widzimy, że dalej można powiedzieć, nie mamy jakichś jasnych sygnałów, nie mamy, sytuacja właściwie w większości przypadków nie ulega zmianie. Jedyna różnica w tej chwili to jest właściwie właśnie na tym indeksie S and P, który do tej pory no zawsze był tym indeksem, który cały czas był do góry. W tej chwili mamy, widzimy jakąś realizację zysku, z tym, że trzeba sobie powiedzieć szczerze, że w tym trendzie, nazwijmy wzrostowym, mamy tą realizację na bazie tego overbalansu. Co to jeszcze mówi na przyszłość? Oczywiście, czego nie możemy wykluczyć? No może się okazać, że teraz na wszystkich rynkach nastąpi bardzo silny wzrost. Jest taka, jest taka, z tym też należy, uważam, że to należy również brać pod uwagę do momentu, do momentu, aż definitywnie nie zostanie, że tak powiem, pokonany overbalance i wyraźnie cena nie zajdzie niżej. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mielibyśmy tutaj do czynienia to z tym overbalance zostałby utrzymany, no to tu po ruchu impulsowym mamy korektę taką pędzącą, a jeśli nawet ktoś chciałby, byśmy mieli uznać, że to nie, nie byłaby korekta pędząca, tylko korekta, impuls, korekta, no to i tak to pokazuje, że jakby to było taki, nazwijmy, no ja bym to tak określił, pierwsza fala w impulsie i teraz powinna przyjść trzecia dynamiczna. Tak? Obojętnie, czy to jest korekta pędząca, czy to jest taki układ, to tu powinien coś przyjść dynamicznego. A to oznaczałoby dość silny wzrost i tutaj trzy tysiące siedemset to jak nic, a, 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 a być może i znacznie wyżej, czyli jest tutaj o co się bić. No wiadomo, że w takim przypadku najprawdopodobniej zarówno i DAX wyszedłby na nowe szczyty historyczne, jak i również nasz rynek, no co najmniej próbowałby ustanowić nowy szczyt tego wzrostu od dołka z marca. I to tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.